Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale, w którym chciałem wam pokazać śnieg za oknem. U mnie pada od paru dni, paru nocy, jest zimno, ale śnieg jest jak z, rodem wyciągnięty z bajki. Pochwalcie się, czy u was za oknem też jest taki mróz i jest tak ślisko. Jeśli jest, to pamiętajcie, uważajcie na drodze, bo e, można sobie w taką pogodę krzywdę zrobić. A ja sobie aktualnie odpoczywam i patrzę przez okno na taki widok. Możecie się pochwalić w komentarzu, w komentarzach poniżej, czy u was też pada i jest zimno, czy nie. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach już z domu. Bo teraz jestem na wytchnieniówce do siódmego. E, także do regularnych materiałów powrócimy, ale to niebawem. A na razie napiszcie mi, co wy porabiacie w taką pogodę i czy, czy jest u was też tak mroźno i chłodno jak u mnie. Ja ogólnie zimę lubię w taką pogodę, bo za dzieciaka wychodziło się na dwór, rzucało się śnieżkami, lepiło się bałwana, a teraz stety, niestety się od tego odchodzi. No i cóż, chciałbym wiedzieć, jak jest u was, dlatego zostawcie komentarz i do zobaczenia niebawem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, see ya!